Cześć, witajcie z tej strony Samotyha i witam was dzisiaj w gierce Google. Czegoś jeszcze takim na moim kanale nie było, bo to jest gierka z Google. Google, czyli wiecie, Google to wyszukiwarka. Ludwig van Beethoven, dwieście czterdziesta piąta rocznica urodzin, a więc dzisiaj nasz Ludwig van Beethoven ma urodziny, więc rozpoczniemy sobie tą świetną gierkę. Jak mogliście zauważyć, koń podarł mu kawałki i naszym zadaniem jest ułożyć to coś. Jest to piąta symfonia, możemy ją posłuchać. Chyba każdemu dobrze znane. I musimy tak ułożyć ze słuchu po prostu, więc możemy sobie tu przesłuchać. To będzie tyn, więc to chyba tu. To będzie tu. Zobaczymy, czy pasuje. Pasuje. To zamyka. I udało nam się ułożyć piątą symfonię. Jak widzicie, tutaj są takie y, wstawki, jakby filmy i tutaj wszystko fajnie wygląda tak. I teraz mu wszystko utknęło na drzewie i musimy ułożyć inny utwór dla Elizy, chyba też każdemu dobrze znane. Posłuchajmy. Tu, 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 tu. Nie. O, to to chyba będzie na początku. Tutaj jak widzicie, ta klamerka zamyka. Okej, dobra. Tak.
A few moments later.
Tak, teraz jest idealnie. Tu, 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 tu. Widzicie, i on próbuje dostać się do ostatniej kartki. O, tutaj, ale tutaj jakiś ptak, o, ptaki go podziobały, ale naprawdę sympatyczna gierka. Bardzo fajnie się w nią gra. Ja dzisiaj rano ją zauważyłem, jak przed wyjściem do szkoły. Tak. I znowu musimy ułożyć sonata księżycowa. Okej. A więc rozpoczynamy. Musimy to ułożyć. Posłuchajmy. Tak, to na pewno będzie to. To, to i chyba to. I dobrze, bardzo dobrze. Udało nam się. A widzicie, jaki ja dobry z muzyki jestem?
I teraz mu wiatr rozwiał i on skacze z mostu po, po to wszystko i jak widzicie w wodzie mu się wszystko porwało. I musimy ułożyć kolejną pieśń, znaczy teraz będzie dziewiąta symfonia Oda do radości, to jest chyba każdemu znane. Każdy człowiek na ziemi chyba powinien znać Odę do radości, a przynajmniej w Europie, przynajmniej w Europie powinien znać Odę do radości. Posłuchajmy sobie tego pięknego. Tu, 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 tu. Pięknie. I to się rozpoczyna od tego oczywiście. I później to. Nie, później będzie to. Posłuchajmy. To. I chyba dobrze. I jest świetnie. Udało nam się. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Świetnie. I to było na tyle z tej gierki. Jak widzicie, była ona krótka, ale naprawdę dobra zabawa jest przy niej i, i fajnie się w nią grało. Możemy tutaj udostępnić w Google plus, i na Facebooku, na Twitterze. Ale ja nie będę jej udostępniał. Możecie udostępnić ten film, jeżeli wam się spodobał. Niech ludzie w nią grają, bo ona jest chyba tylko dzisiaj, bo dzisiaj jest rocznica. Także to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się spodobało i chcecie więcej takich gierek, to zostawcie łapkę w górę. Wejdźcie na Facebooka, bo macie link w opisie. Tam się konsultuję z widzami i w ogóle. I piszę różne posty, pytam was, co nagrać na kanał. Zadaję wam pytania do Q and A. I, i wszystko. I na Facebooku jest fajnie. To dlaczego jeszcze nie lajkujesz Facebooka? No ja czekam, poczekam, poczekam chwilę. Ja, ja, ja mam czas. Poczekam chwilę, zalajkuj Facebooka teraz. Już to zrobiłeś? A łapkę w górę pozostawiłeś pod filmem? Dobra, to dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, no i pa!
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright.